pierwszego maja, niedziela, godzina dziesiąta trzydzieści. Jesteśmy w Starej Morawie, czyli w okolicach Stronia Śląskiego. I tutaj spędzamy długi weekend majowy. Wczoraj byliśmy w Lądku Zdrój na, taki, na takim krótkim rekonesansie. No niestety nie wzięliśmy kamer, a zrobiliśmy sobie dwie traski, dwa single. Single Zdrój i druga trasa Trojak. Tam jakieś wyszło około dwudziestu kilometrów. Razem z noclegu to była pętla około czterdziestu. Dzisiaj rano padało, także odło-, odłożyliśmy godzinę wyjazdu na dziesiątą trzydzieści, jedenastą. Dzisiaj tylko jeden singielek o nazwie Rudka, sześć kilometrów. Później asfaltem na Bielice, dalej strona czeska, Stare Mesto, tam obiadek i powrót do Starej Morawy. Pętla około, ja wiem, czterystu pięciu do pięćdziesięciu kilometrów. Na wyjeździe ze mną są Darek i Jacek. Także Stara Gwardia. Chyba zaczyna padać albo spod kół mi leci, nie wiem. Spod kół? A ty nie, a to nie, bo tu masz ten butniczek.
A nie, dobra.
Pada, nie?
Dobrze.
Pętla Rudka, która na mapie jest określona jako średnio trudna. Na razie wygląda jak familijna. Zobaczymy, co dalej. Oczywiście praktycznie nie posiadamy rowerów odpowiednich do poruszania się po tych szlakach, bo jazda na tak zwanych sztywniakach czy tam hardtailach no nie jest komfortowa.
Na razie to jest, jest dosyć dobrze, jest fajnie. Zwykła ścieżka w lesie. Ale gdzieś tam na zjazdach pojawiają się kamienie. Nawet te kładki, które na pewno super się przejeżdża na enduro. Jeszcze oczywiście posiadając odpowiednie umiejętności. To naprawdę musi być przednia zabawa. Ale na hardtailu to w sumie nic takiego przyjemnego. Dlatego teraz nie dziwię się, czemu tak część osób, która widzi nas tutaj na tego typu rowerach, patrzy na nas z politowaniem. No ale nic. Na pewno gorzej, trudniej jest w bike parkach. Tutaj są również ścieżki nazwane familijnymi. Widzieliśmy już rodziców z dziećmi, także da się. A okoliczności przyrody są zacne. No wczoraj daliśmy ciała konkretnie, bo przyjechaliśmy tutaj w sobotę, czyli wczoraj, trzydziestego kwietnia. Byliśmy na miejscu około godziny trzynastej. Poskładanie rowerów, wypakowanie. No i stwierdziliśmy, że jedziemy do Lądka Zdrój na krótki rekonesans. Nie wzięliśmy kamer, a zrobiliśmy dwie fajne pętelki. Singiel Zdrój i singiel Trojak. Niestety bez kamer. Są takie momenty, że trzeba się zagiąć, ale to są tylko momenty. Nie trzeba nawet wrzucać na największe zębatki z tyłu. Spokojnie. Z krzyża.
E, właśnie zjechaliśmy z pętli Rudka. E, wjeżdżamy do Stroja Śląskiego i no co, jedziemy na Bielice. No to może być koniec naszej jazdy. W takim śniegu nie damy rady. Znowu gdzieś się zgubiliśmy. Jesteśmy tu. Mieliśmy być mniej więcej gdzieś tu i do Nowej Morawy. Już idę, idę. I teraz próbujemy się ratować sytuację i przebić się na stronę czeską. I potem tutaj jest asfalt i do Starego Miasta.
Znowu nie do wjazdu, nie trawnik. Za chwilę przekroczymy granicę. Taki nowy sport. Bike walking. Stamtąd weszliśmy. I teraz na moje to cały czas no, niebieskim szlakiem musimy iść. A my kierunek na Paprsek. Pół kilometra. Asfalt. Elegancko.
Woda na razie.
No dobrze, to, to tutaj mamy. Nawet nie ma tej budy, nie? Słuchaj, to gdzieś mocno odbija w prawo, to podejrzewam, że to jest...
Tam za wyciągiem chyba, nie? Tam za tą chatą.
Tak, tak, coś tam.
I na końcu wyciągu, nie?
Latarnia gdzieś, nie?
Może jakieś mają ciasto.
Wszystkie te dania to tutaj, nie?
Chwila, czy mają jakieś ciasto? Lody są.
Lody są. Chyba tak jest, nie? Ale to jest, ale to jest zajebiste.
A co to jest? A co to ogólnie jest?
No to bułka taka, nie?
Mhm.
Mm. No ci powiem. Jadąc od czterech godzin na rezerwie. Na wodzie.
Ale smażony ser też dobry.
Na pewno. Mm. Petarda. A to jest, wiesz, bułka taka na parze z jagód, jagódkami.
No na słodko, nie?
Mhm.
Przed chwilą dosłownie wyjechaliśmy ze schroniska w miejscowości Paprsek i kierujemy się w stronę Starego Mesta. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo pogoda się mocno zmieniła, zaczęło padać, wręcz lać. Teraz się troszkę uspokoiło i stwierdziliśmy, że trzeba ruszyć tyłek i powoli wracać. Jacek się uparł na Stare Mesto. Ja już bym tutaj za chwilę skręcał w, w drogę wojewódzką, nie pamiętam teraz numeru, w prawo i kierował się w stronę Starej Morawy. Jak przestanie padać, to będzie pewnie Stare Mesto, jak nie przestanie padać, to jedziemy do Polski. Ale zimno! Jak?
Elegancko, zobacz, kurteczka.
O, to jest ten North Face.
Lord Mason. W promocji. Z second handu.
Od barmana. Od, od barmana z knajpy. I tak się zlitował. A ja proszę bardzo, krioterapia.
Ale...
Kolanka odmarzają.
Ale buty mam mokre.
No ja mam suche, ale kolana mam mokre.
Kurde.
I głowa, nie? A jak ty czujesz na głowie?
Głowa jeszcze nie.
Nie?
Ale czuję stopy już, nie? Okulary mi...
Jest on, tu jest pięknie, ale zimno.
Okulary mi... Ale mi okulary przyparowały.
Zjeżdżamy dalej. Nadal jest Stare Mesto, czy nie?
Jak nie mocno nie przemarznę, to okej.
Dobra, czyli jeszcze jest alternatywa.
Idzie jakieś tam rozpogodzenie.
Albo skręcimy w lewo, albo skręcimy w prawo. Do Polski w prawo, do, do Starego Mesta w lewo. Jedziemy. Za dwa i pół kilometra Stare Mesto. Gładki asfalcik. Idealny na szosę.
Niecałe dwa kilometry.
A już była tablica, nie? Widziałeś Stare Miasto?
Tak, to jest początek, takie pierwsze domy.
No.
Ale do miasta, tam do centrum nie trzeba dwa. I tutaj ile mamy z powrotem? siedemnaście?
Tak.
Nie tak jest dużo, ale pod górę, nie? Najwyżej.
No będzie, będzie dużo pod górę, ale nie wiem ile.
No to jest tam te serpentyny też.
osiemnasta czterdzieści. Kierunek Polska. I tak kamera tego nie odda.
Nie, nie widać tego na zdjęciach też nie.
I wjeżdżamy do Polski.
Skończy się zaraz drogi.
Teraz już będzie tylko w dół. Bolesławów za kilometr. Za chwilę Stara Morawa i w domu. No dobra, krótko. Zrobiliśmy sześćdziesiąt siedem kilometrów. Zadanie wykonane. Te miejsca, które chcieliśmy zobaczyć dzisiaj, zobaczyliśmy.
Plan zrealizowany. Plan zrealizowany.
Plan zrealizowany. Możemy się teraz udać na kwaterkę, otworzyć niealkoholowy rum i niealkoholowe piwo Posiedzieć na tarasie. Troszeczkę pochillować. Rowery umyte.
A, zrobione.
I na dzisiaj, na dzisiaj kończymy. Hej!